Cześć, z tej strony Grzegorz, a dzisiaj mm, spróbujemy zainstalować e, nasz silnik Love dwa D na naszym lokalnym urządzeniu. Ogólnie no, zakładam, że mamy tutaj system Windows jakby a, zainstalowany na naszym komputerze. Tego no, tutaj pokażę e, przypadek, e, jak to, jak to działa w Windowsie. Oczywiście na macOSie może być bardzo podobnie i na Linuxie, a, no, ale jakby musimy przejść przez, to, przez jakiś system przejść. Dobrze, załóżmy, że mamy tutaj system, może być to trzydziestodwubitowy, może być to sześćdziesięciocztero. Większość systemów jest sześćdziesięcioczterobitowy, aczkolwiek instalując aplikację trzydziestodwubitową mamy pewność, że zadziała to na większej ilości komputerów. Ok, mamy tu instalator. Spróbujmy go tutaj zainstalować. Możemy sobie wybrać, gdzie ma być zainstalowany. Ja tu tam na domyślnym miejscu. Klikam zakończ. I teraz co? Potrzebujemy znaleźć położenie naszego, mm, naszego tutaj um, silnika. Wejdźmy sobie na Wikipedię. Klikamy Building Love i sobie zobaczmy teraz. Um, nie Building Love, tylko bym chciał Getting Started, dokładnie tak. Jak widzicie, uruchomić e, musimy tą aplikację, wykorzystując taką tutaj komendę. Zaraz wam pokażę. Hmm. To jest coś takiego. I program Files to jest miejsce, gdzie zainstalowany jest silnik. I tutaj będzie miejsce, gdzie jest nasz main Lua. No nie? A gdzie jest nasz główny skrypt um, gry, który uruchamia naszą grę. Ok, to sobie teraz zróbmy tak. Stwórzmy sobie nowy folder. Napiszmy tutaj, no, ja to napiszę moja gra. Niech będzie. A teraz wejdźmy sobie tutaj prawy klawisz, stwórzmy nowy, <clears throat> nowy dokument tekstowy. I teraz tak, wejdźmy do niego. Teraz wejdźmy do miejsca, gdzie zainstalowaliśmy naszą grę. Czyli tutaj mam nasz folder z z silnikiem, tak? Bierzemy tutaj sobie cudzysłowie, do cudzysłowia zamykamy, a, zamykamy cudzysłów a, i teraz doklejamy tutaj slash love exe i a następnie tutaj wpisujemy ścieżkę do naszego miejsca, gdzie będą przechowywane pliki gry. W naszym w moim przypadku to jest taka ścieżka. Wasza ścieżka może być no, tam, gdzie sobie stworzyliście folder. I oczywiście tutaj także w nawiasie, znaczy w cudzysłowie tutaj sobie um, to zapisujemy. I dobrze, to sobie zamknij. A i teraz plik, zapisz jako. I tutaj sobie wpisz, kliknijmy wszystkie pliki i zapiszmy tutaj start kropka bat. Oczywiście, jeżeli będziemy chcieli to później wystawić jakiejś osobie, to nie musimy jej zmuszać do instalowania tego silnika w ten sposób, tylko spróbujemy to po prostu spakować do archiwum. Ale to będzie w przyszłych odcinkach na pewno robione. Dobrze, start. To możemy sobie zamknąć, to możemy sobie nawet usunąć. I <clears throat> teraz, jeżeli wejdziemy sobie tutaj do Replit i wejdziemy do First Steps, czyli tam, gdzie, tam, gdzie mamy swój ten projekt, Introduction to Love two D. Tam, gdzie mamy swoje pliki dotychczasowe. No i skopiuję sobie tutaj ten main Lua, tak? Czyli tą zawartość. Nie wiem, czy mogę to pobrać. Niestety nie, więc tutaj sobie stworzę nowy dokument. A, tak, tak, tak poprzednio. Wkleję zawartość, kontrol S albo plik zapisz. Następnie zapisz jako wszystkie pliki i tu wpisuję main kropka lua. OK, <clears throat> to jest nasza, to jest nasz jakby skrypt. Następnie mamy, potrzebujemy zdjęcia tak naprawdę. Sprawdzę, czy mogę pobrać. Dobrze. Czyli jak teraz tutaj sobie otworzymy ten tab z naszym, z naszą ikonką, pobierzmy ją i tą ikonkę musimy wstawić do tego folderu, gdzie będzie nasza gra. Czyli w tym przypadku folder moja gra na pulpicie. Nazwijmy go <clears throat> plane, zapisz.
Ja tu jeszcze wezmę ten obstacle, czyli naszą przeszkodę. Download, zapisz i to na razie tyle, to nie jest potrzebne. OK. Spróbujmy e, uruchomić program. Zobaczmy jakby, co tu się dzieje. Jak widzimy, program się uruchomił. Tutaj sobie sterujemy strzałkami, jak widzimy. Jest to o wiele płynniejsze niż to, co było tutaj na tej platformie. Dlatego jakby zdecydowałem pokazać Wam, jak to uruchomić lokalnie. <clears throat> No i tyle. No i jak tutaj podlecimy naszym samolocikiem odpowiednio blisko, czyli jak tutaj jest ta kolizja, tak pokazywałem Wam, ten prostokącik został zderzony z, tutaj z przeszkodą. No i jakby wyświetliła się informacja, że umarliśmy. Także tak wygląda przygotowanie naszej gry na komputerze lokalnym. W razie czego, tak jak pokazywałem Wam, tu jest opisane na każdym, dla każdego z systemów, jak to można odpalić. Także <clears throat> każdy sobie tutaj poradzi. Dodatkowo polecam bardzo zacząć z troszeczkę lepszym edytorem tekstu, ponieważ możemy tutaj używać notepada, notatnika, no nie, ale powiem szczerze, że jest to bardzo, bardzo podstawowy notatnik, nie polecam tego używać. Za to takie minimum, minimum, jakie bym tutaj polecał, to jest Notepad plus plus. On wygląda mniej więcej tak. Największy plus tego notepada, że jest bardzo prosty i podkreśla nam składnię. Drugim, i to możemy po prostu wpisać sobie Notepad plus plus. I generalnie no, mam pobranie różnych wersji. Tutaj mamy na przykład siedem osiem osiem bądź siedem dziewięć jeden. Także pobieramy sobie tego notepada i przechodzimy przez standardową ścieżkę instalowania programu. Innym z programów, które polecam, to jest Visual Code. Jest to edytor tekstu też bardzo fajny i on ma bardzo mm, przyjemny mm, interfejs, dzięki czemu możemy sobie tutaj o, Ogarnąć fajne rzeczy. Zobaczę, czy mam ten Visual Studio Code. Mam także go. Jest on przyjemny dla oka i ma prosty system instalowania różnych wtyczek, więc także wydaje mi się, że dla Lua ten, o, ten edytor bardzo się przyda. On jest typowo stworzony do właśnie programowania w różnych językach. Także jak widzicie, tak to wygląda. Także polecam zaopatrzyć się w jeden z tych edytorów. Tutaj macie Visual Code, przycisk download <clears throat> dla Windowsa. Także tak to wygląda. Dzięki za uwagę, no i cześć.